Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra, i witam Was w krótkim filmie, można powiedzieć trochę opowiadającym o tym, jak tam z moim stanem zdrowia i tak dalej. Dlaczego też nie ma filmów i tak dalej. Wczoraj odmówiłem też Krystianowi Valheima, bo niestety moje kolanko po prostu już jest, powiedzmy, w bardzo dużym stopniu rozwalone. Ale zacznijmy od tego, że jak doszło do tego z moim kolanem i dalej. I myślę, że tu przyspieszę po prostu, wszystko Wam opowiem i zobaczymy, jak do tego podejdziecie, ale od razu powiem na wstępie, że jak będę się lepiej czuł po prostu i noga mnie będzie mniej bolała, to wtedy będą filmy. Dobra, zacznijmy od tego, że pierwsze pojechałem zrobić do lekarza rodzinnego po skierowanie do ortopedy i po skierowanie na rentgen, na prześwietlenie. Pojechałem od razu do miasta i zrobiłem sobie prześwietlenie. Potem chciałem się zarejestrować do ortopedy, okazuje się dopiero sierpień, wrzesień, więc zadzwoniłem do Almediki, do kliniki i umówiłem wizytę na piątek. W czwartek pojechałem odebrać zdjęcie z prześwietlenia, żeby pokazać lekarzowi, ale lekarz stwierdził, że tutaj nic nie widać, pobadał mi kolano i tak dalej na pierwszej wizycie i kazał po prostu zrobić mi rezonans magnetyczny. No i co? I okazało się, że za wizytę zapłaciłem 250 zł. Poszłem potem zrobić jeszcze ten rezonans, ale to nie było w ten sam dzień, tylko dopiero gdzieś za 2 tygodnie chyba, czy jakoś tak, musiałem czekać. Za rezonans 700 zł i potem druga wizyta w Almedice u tego samego lekarza, żeby po prostu wiedział co i jak, bo już myślę sobie, skoro już zaczął mnie prowadzić, no to już niech będzie to jeden lekarz. Wydawał się spoko, ale okazało się, że no, tam wyszło coś na rezonansie, tylko że on jest ortopedą bardziej od ortez, od protez kolan i bioder. I ten lekarz w Almedice, można powiedzieć, że po rezonansie to ja się sam dowiedziałem, że mam niby torbiela, tam około 2 centymetrów z tyłu kolana. Ale wysłał mnie lekarz, u którego byłem prywatnie, wysłał mnie do lekarza na NFZ, na ubezpieczenie, bo to jest jego kolega i on się takimi rzeczami zajmuje. Okej, zamówiłem, znaczy się poszłem od razu do szpitala po wizycie u lekarza z Almediki, poszłem do szpitala, zarejestrowałem się na wizytę. Przyjechałem, bodajże to był chyba czwartek, przyjechałem rano.
Lekarz mnie pobadał, oglądał rezonans, kazał mi jeszcze zrobić prześwietlenie, zrobiłem mu prześwietlenie, no i po rezonansie, jak widział rezonans, stwierdził, że mam naderwane wiązadło przednie, naderwane, nie urwane, naderwane wiązadło przednie, do tego dochodzi uszkodzona łękotka, choroba zwyrodnieniowa stawów i torbiel z tyłu. No, okazuje się, że to jest niby dość pilna sprawa, więc wysłał mnie do takiego czegoś jak Urząd Statystyczny, tam w szpitalu jest, czy biuro statystyczne, coś takiego, gdzie się zapisuje człowiek na operację. Poszłem tam, chciałem się zapisać, no i pani tam pisze te dokumenty i tak dalej i pyta się mnie, czy pasuje mi 17 marca. Ja sobie myślę tak, no mamy czerwiec, no parę miesięcy i będzie operacja, nie? Ja mówię tak, pasuje mi, to zapisać pana. Tak, poproszę mnie zapisać. No i pani mnie zapisuje i mówi, no to 17 marca 2028 roku. Ja taki w szoku, przecież mamy 24. Okazuje się, że operację będę miał dopiero za 4 lata. No ale cóż, dlatego teraz, tak jak mówię, mam maści swoje, smaruję. Wczoraj na przykład byłem zmęczony po pracy, więc wolałem posmarować nogę i iść po prostu poleżeć, odpocząć. Dlatego też odmówiłem Krystianowi, dlatego Krystian zrobił live'a z Far Cry'a. No i tak wygląda po prostu moja historia. Nie wiem, jak dalej będzie z moim zdrowiem. No i cóż. Nie wiem, jak będą wlatywały filmy, jak będą robione live'y. Dziś postaram się o godzinie 20 może zrobić coś z Kriterką. No i tyle. Więc takie jest wytłumaczenie po prostu mojego powodu tego, dlaczego nie ma filmów, bo ja się lepiej czuję, jak leżę albo jak chodzę, niż jak mam siedzieć przy komputerze. No to sami wiecie, jak to jest, no. Znaczy wiecie, no. Wiecie, nie wiecie, no ale akurat w moim przypadku tak jest po prostu, że jak siedzę, to mnie noga bardziej boli niż jak chodzę, czy jak stoję. No dobra, to by było na tyle. Chciałem wam przekazać po prostu taką informację, że jeżeli będę w jakimś tam lepszym stanie, noga będzie w lepszym stanie, to filmy będą. No i też nie będę, też na pewno będę chciał wracać z Krystianem do Valheima, bo jak widzieliście, troszkę pobudowaliśmy, ale zostały nam jednak te Ashlandy jeszcze. No i tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.